Witajcie, ja jestem Gawwik, to jest Medal of Honor, wielkie tam bitwy, kampanie, misje w Afganistanie. To jest drugie podejście do gry. Dlaczego? Po, powody takie, że no, no nie chcę o tym mówić, po prostu drugie podejście do tej gry, bo gra jest rzeczywiście wspaniała. Oczywiście zacznijmy grę od nowa. Ta, tak, tak, oczywiście. Poziom, no nie będziemy już tak długo dywagować, średni, niski, na pewno zostaniemy na tym średnim. I rozpoczynamy grę, rozgrywkę. Ten filmik oczywiście przyspieszymy, bo nie ma co się tutaj dywagować nad nim. Tak już. No i rozpoczynamy. Królik wylądował, bo chyba gramy jakimś królikiem, z tego co się tam zorientowałem po początkowym aspekcie. I tak, jak już mówiłem, moja przygoda z Medal of Honor to była przygoda, kiedy się jeszcze tukło tam porządnych Niemców,
Christ, Rabbit, turn that shit off.
Te, którzy na to zasłużyli. Teraz tuczemy,
You two good back there?
no walczymy w Afganistanie i tuczemy wszystkich tam w Afganistanie.
Roger, we're good. Except for Rabbit, his greatest hits of the Hindu Kush.
I tak naprawdę nie wiem, o co my ich tam tłuczemy.
Yeah, well, I'll take that U Z pop any day.
O terroryzm?
He might be my
Porządek? No nie wiem.
All right.
Brakuje mi yy, tutaj w tym Medal of Honor, że
Just
Negative. Tariq's in a safe house in town.
yy, nie ma na przykład tam polskich jednostek, że jakieś tam polskie siły, że nie możemy jakoś sobie tam jakoś wpływać na tą grę,
These are his boys. We're cool. They've given us his location.
Roger.
że tuczymy i walczymy dla hamburgerów, czyli Amerykanów.
Still, eyes open.
Salamuna.
Salam. Doi Pohigi Chimung Delta U.
Nah, nah, Taliban design no pasyak shambewulot.
Hmm.
Ha, ha. Kumi ga kanuni posteshari?
Nah, everything cool here, my man. Cigarette?
Nah, Manana. Bro.
Hmm. Papieroska odmówił. Eee.
Tariq's location. We're moving out. Panther, is Wolfpack in position?
W sumie to ładne miasteczko.
Affirmative. Gardez looks quiet from
Było ładniejsze pewnie przed wojną.
Not yet. Let us know if things change. Wilco.
Hmm, tak trzymam sobie właśnie teraz w rękach pudełeczko od Medal of Honor. Ładnie to wygląda. Przemoc, wulgarny język, yy, gra online. No i kuski. Pamiętacie, pierwszym razem myślałem, że tu będzie jako, jakaś zasadzka.
I'm on it.
W sumie to się dziwię. Chociaż może to byłoby zbyt oczywiste.
Za us, us, us.
Ja się się jakby teraz tym razem wziął, <laughs> wysadził po prostu się. Byłoby to po prostu epickie, że pierwszym razem się nie wysadził, a teraz się wysadziłoby to... No, dziwne.
Yeah, what I do was a pound of triple pressure away from losing his.
Mother, we're gonna maintain four cars back. That dude said Taliban bugged out on Sunday.
Yeah, them and everyone else. Well, keep your fingers on the triggers.
Mm, można jeszcze powiedzieć, obiecałem na pięćdziesięciu widzów wideobloga.
Close the gap a little.
Ja o tym pamiętam, bo jest już ich aż pięćdziesięciu siedmiu, ale
Are you sure Tariq has the intel?
Langley seems to think so. He knows something or else he wouldn't need all the security.
yy, powiedzmy, że konflikt sprzętowy wystąpił i nie <laughs> mogę nic teraz tak naprawdę nagrać.
Going left.
Jestem w czarnej dupie.
Who the hell are these guys?
Roof, twelve o'clock. One target.
Mam nadzieję, że uda mi się to w miarę szybko ogarnąć.
eleven o'clock window, two targets.
Mother, we got a truck blocking us in on our six.
I miało być, że pierwszy wideoblog miał być na temat Gothic Multiplayer, a dopiero drugi na temat Mass Effecta trzy.
Chechen.
Jak to ogarnę, już zrobię pierwszy na temat Mass Effecta trzy, nie będę się tak... Wiecie. Wow, już strzelają, a ja jeszcze nie skończyłem gadać. Królik, trzymaj się. Mogliby mi lepszą ksywkę wymyśleć. No, trafnie, żeś to kurwa ujął, kurwa. No, ślepa uliczka, a ty jeszcze zapierdalasz.
Four, four, you up? Rabbit, get up, we gotta move.
No, jasne, że musimy ruszać.
Rabbit, outside now!
Mm.
Get away from the truck! Mother, mother, this is Voodoo. The ball is down, two four on foot. Copy. One three on foot also. We're good. Eyes open. We got shooters all over the place. Rabbit, move up! Mother, Voodoo, what's your status? We're ten meters past the crash site. Second deck. Got a guy on the roof.
Eee.
We're gonna move soon. If we keep firing from here, might as well draw 'em a map to our position.
Tak troszeczkę taktycznie to rozegramy. Ta na pewno. I dead. <coughs> O, coś. Napicie się zanosi. O, no w sumie dzisiaj niedziela, to napicie się zanosi. Chociaż tak mówię, dzisiaj niedziela, a nie wiem w ogóle, kiedy ten filmik ja... A! Publi- dodam. I dead. A, można przeładować w sumie. Hmm, no, wychylisz się? W sumie, a mogę... Mnie? No widzieliście mnie! Mnie próbował zabić.
Mother, Voodoo, what's your current position? Same position. Coming to you.
Ej, ja jestem tym snajperem bardziej.
The high point.
Dobra, troszeczkę czysto.
Mother, streets are no go.
O, już czysto. Proszę, jak ładnie, sprawnie, szybko idzie.
One three moving across the street.
Roger.
Kurde.
Voodoo, move through the buildings.
Aha, żeby zobaczyć interfejs.
Safer to be off the street.
No, dobry interfejs.
Solid. Rabbit, through the buildings.
Get to a hard point and link up.
Przez budynki.
Check.
No to przez budynki, no dawaj. Odłamkowy. Wow.
Contact! All clear. All right, on me. Tariq has some fucking explaining to do.
Secure the area, link up, and then we can think about him.
Roger. You got enough ammo, just shoot.
No, otwieraj.
Door.
A ja mam otworzyć ci.
You don't need ammo, brother.
We're outside. Move up the alley. Blue, blue, move it across the balcony, second deck. Voodoo, Rabbit, watch your fires. Check, coming to you. Fresh mags. Move. Behind the dumpster! twelve o'clock.
Aaaa!
Kill. Kill. Shoot it, second deck.
Eee, tak, czołgam. A, przeładuję może trochę. Czołgam się w gównie. Wow, a ten jest mój. Co ty mi tak zachodzisz? Żebym się wystraszył. Na wojnie to on już byłby martwy. Nie, ci są moi.
Reloading.
Wiecie co? A ja im rzucę tam granata.
Changing mags.
I dead. I dead.
Voodoo, Mother, you're clear. We're moving higher to find an alternate route to Tariq's safe house. Check. Rally up topside. Roger. Hey, kick that shit in. On the door.
Contact!
Ła!
Got him.
Co on tutaj? Kurde, drugi raz to przychodzę, a znowu mnie zaskoczył. Co za... Fajfus, przepraszam.
Kill the lights.
O, naprawdę napicie się zanosi, bo znowu kicham jak nie wiem co. Ale.
You don't need ammo, brother. Kill the lights.
Mm, Sezamie, otwórz się. Interfejs to jest H.
Kill the lights.
A, światło wyłączyć.
Night, night. Nod. Go black.
Yy, Y, A, Y jest. W sumie na walki w budynku to ja mogę wziąć taką strzelbę.
This way.
Tak, strzelba, widzicie jaka jest dobra? Tak, bardzo dobra strzelba. Wow. Co, on ślepy był? No ludzie, ja wiem, że jest ciemno, ale bez jaj, no.
Asshole.
Czysto, no ja myślę, że czysto. Proszę, jaka wzorowa operacja.
Stick a fork in him.
Facet jest gotowy. <laughs> Idziemy w lewo.
Rabbit, do your thing.
Wiecie, czego mi jeszcze brakuje? Aaaa! E, brakuje mi jakichś takich statystyk pod koniec misji, że wzorowy tam bla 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 bla. E, możemy wyłączyć zooma i zmienimy broń, tak.
Voodoo, one three topside. Lots of movement up here. Dead men are on the ground. Roger, coming to you. Rabbit, outside.
Hmm. Skąd do mnie strzelacie? Skąd oni do mnie strzelają? A! Co to, królik? No nie mogę jednego gościa załatwić. No nie, ja nie wierzę.
Mother, lots of fucking doors here. Two four moving topside. Watch your fires. Roger, Voodoo. Rabbit, this way.
W budynku to znowu zmienimy na strzelbę.
This way. Stairs. Mother, Voodoo, coming to you. Check. Two tangos upper deck, across the street.
O, moi.
Eyes upper deck. Hang on, Rabbit.
Nie! Królik! Kurwa. Pierwszym razem...
Contact. Roof, one tango. Blue coming through. Frag out!
Zaraz się wkurwię i granat nam pierdolnę.
All clear.
No, nie można było tak od razu zrobić. Bo musiałem się pierdzielić z nimi.
Panther, Mother. Things got ashed up. Place is crawling with bad guys. Someone ratted us out.
Do you have Tariq?
We're on foot and moving to the location now.
Wilco.
Tariq's on the other side of town. We're close. Let's move.
No to ruszamy.
Contact right! Shoot a second deck. You're with me.
Hmm.
Voodoo, you and Rabbit flank right. Move when we lay down some fire.
Zaatakować żołnierza od flanki. Tam. Mówisz od flanki. Mówisz od flanki, to dostaniesz od flanki. Kurde, gdzie tu, od której flanki? Kurwa, już mnie to zaczyna...
No, królik to szybko kica.
Roof, twelve o'clock! On the two floor, right above that gun, up a deck. He dug in deep. Not for long. Rabbit, move up. Voodoo! Move! Roof, R P G!
Wow! Wow, wow, what the fuck, o kurwa! Wow!
Fuck you.
Wow! Nie, kurwa, nie jest okej, ja spadłem!
Tariq to tell us where the bad guys are. I think we know.
O, dzięki.
Yeah, right fucking here. Get outside. We can cover you. Check. Rabbit, we're moving.
Kurde!
Fuck. Tangos! Roof. On the stairs.
No, wychyl się jeszcze, kurwa, raz. Ci zapierdolę.
Mark it down.
Masz! Prezenta, kurwa, ode mnie. Co, ty też chcesz? Nie, ten jest mój. O kurwa! O kurwa, człowieku. Nie bądź taki nerwowy!
Status? Clear. Come on, you can get up over here.
Gdzie jest ten mój towarzysz zupy? Tu. No, dawaj rękę. Chociażbym się sam wgramolił.
Up you go. Fuck. Tariq flipped, mother. That house is gonna be a total setup. House, this whole town is a setup. We're here, we're checking it out. Fresh mags and heads on a swivel.
No, znowu walka w budynku. Aaa, mikroskop.
Tariq's in there, we're taking him alive. Let's move.
Próbował skopa zajebać, a nie. A tam co jest?
There it is. Move to cover. Stay out of the open. Check. Check.
Coś! O, jaką ścinkę złapałem. Znowu.
They're coming out! Right.
Idet. Idet. Eee.
Cover me, Goodbye. Exit left.
Nie da jak kurwa żołnierz doskonały. Pff. Hmm.
Goodbye.
Pójdę od flanki może, to będzie jakoś tak prościej. O, granaty!
Przynajmniej granaty się nigdzie nie zmieniają. O. No, wychyl się. Kici, kici, taś, taś. O, i jak pięknie. Mam dla ciebie prezenta.
Move up.
Ło kurwa. Ła kurwa!
Target down.
O kurwa mać. Czy ja tu utknąłem? No te dzieci pewnie go nie rozwalą, ale spróbuję go...
Reload. Reloading.
Kurde, nie no, utknąłem.
Down.
I dead.
Frag out.
Nawet granata nie miałem jak rzucić. Kur!
To a hard point.
Co za debil mi granatem rzucił?
Door. Clear.
No ja myślę, że kurwa czysto.
Copy that. Let's go.
Yy, amunicję. Nie no, któryś niech mi da amunicję, stać kurwa. O matko, a mnie to będzie denerwowało, widzę.
Rabbit, get the door.
Nie chcę drzwi, chcę. Kurwa, amunicję.
Voodoo, cover the door. Shit. Tariq?
Tarek?
If he flipped, he didn't do it by choice. Get down!
Wow! Ale eksplozja. Wow. W sumie, że im się kurwa nic nie stało.
Shit. Damn, mother. Not our guy.
Dawać mi tu amunicję.
What now? Need ammo, Rabbit. Panther, <clears throat> Mother.
Dostałem tą amunicję, nie dostałem.
On the location, there's no Tariq. Say again, no Tariq.
Mother, you're in luck.
Rabbit, you're loaded out.
Langley has Predator imagery of dismounts moving to Bala Hissar.
Copy that. We're moving out. Let's not waste time. Don't need ammo, Rabbit.
No ja chcę. Mam jeszcze amunicję, no ciekawe, kurwa. No mam amunicję, ale bez przesady, no.
Drop down.
Mother, Jimmy says they may have Tariq. Looks like a dozen dudes with guns and one prisoner.
Let's hustle, gents.
Hmm. To idziemy. Oczywiście królik środkiem. No i co, ja mam znowu się przebijać? No to się przebijamy.
Roof.
Dach? Kurde.
Left or right?
Hmm.
Contact left! In the building! Two tangos. twelve o'clock. On the stairs. Right. Keep your head down, brother. Move up.
Nie, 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 nie! No! Kurde! Dobra, idziemy. Tu się wiem, że nic nie dzieje. Tu się nic nie dzieje.
Roof. R P G. Rabbit.
R P G.
Left to right. Contact left. In the building. Two tangos. twelve o'clock. On the stairs. Right. Keep your head down, brother.
Wow.
Clear.
Czysto?
Keep moving. Keep moving.
Hmm. Ja biorę budkę.
Panther, Mother. We're at the south door of the fort. We need a key. What can you do for us?
Roger that. We're gonna paint it. Wildfire will take care of the rest.
Tally your mark, Panther.
Take cover away from that door. Shot out.
Copy that, Panther. Incoming. Take cover.
Stand by. Time on target, five seconds.
Knock, knock.
Puk, puk, o kurde. To był tekst, puk, puk.
Go, go, go! Shit! Contact! Head down! He's down. Fuck. Twelve.
Fuck, dostałem. Wow.
Move up, move up! Target down. He's down.
What?
The truck! When it blows, Rabbit, flank left! Voodoo, we'll take out the gun. You'll know when to move. Roger. Frag out. Grenade!
No.
Rabbit!
Za mną królik.
Roger. Rabbit, this way.
Aaaa!
Contact! We might get more of them. Watch your corners in here, but move quickly. Voodoo, Mother, what's your status? Mother, we don't have a clean shot at that M G.
No dawaj, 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 Tą łapę.
Check. We're moving and we'll exit top deck. Watch your fires.
Roger.
Here.
Moving once that M G's
Hang on, Rabbit. Tango, take him out.
Kill.
Dragunov. Good. Contact!
Nie, czemu strzelbę mi wywaliliście?
Stay down. Stay down. Get the M G gunner!
Thanks, mother. We're moving into the courtyard.
Heads down. Place is crawling with bad guys.
No dobra.
Go, go!
Come on, shoot!
Mother, Voodoo! We fucking rattled the cage here. Target's next to the building across the courtyard.
Move up!
Piękna snajperka. Kurwa, nie oddaję tej bestii. Jeśli mi ją zabierzecie w następnej misji, to będę strzelał.
Grenade, get cover!
I dostał w buta.
Buildings are secure. Moving out.
Roger. Link up in the courtyard.
Piękna misja, lubię takie misje. No co tak cicho? Kurwa, to jest wojna, nie?
Shit! Fire door, right! Window, above the garage!
Co jest?
I got him down low!
No kur... Coś mi kiepsko idzie. Ale teraz ładna końcóweczka. Same dedy zaliczyłem.
Status.
Clear. Fuck. We're clear now.
Rabbit, this way.
No to idziemy tędy, to tędy.
Any sign of Tariq?
Negative. There's a lot of dead assholes.
Building's clear.
This way.
Granaty. Pełny magazyn granatów mam.
Voodoo, get the door. Give me an ammo count.
Five mags, seven grenades. Good to go.
All right, Tariq could be anywhere. We take him alive and we find out what's going on here. Got it?
Check. Got it. Alive. I got a few questions I want to be answered.
Let's go get him.
No idziemy. Co ja ruszyć się? A, bo mnie tu przyczepka zhamowała.
Contact right!
Clear. Moving up. Exit left. Target's right vehicle.
They're in the garage.
Two o'clock.
A, dobrze. Hmm. Gdzie ty masz, kurwa, jeszcze wroga? No, nie będę flanki osłaniał.
Shit, grenade! Status?
No oczywiście, że bardzo dobra sytuacja. No jaka może być sytuacja u mnie?
Hold here. What do you think?
That building looks Two Chechens were guarding it.
Sądzę, że musimy iść.
Something important is in there.
Yeah. Rabbit, you're with me.
Mother, we got another door.
Check. Stack up. Remember, Tariq is in there.
Roger.
Ra!
Kick it in, Rabbit.
Ra! Ra!
Tariq?
Negative. Keep moving. Friendly's on your three. End of the hall. Keep your eyes out for Tariq.
Ra! Nie lubimy wojen.
Name tags.
Just don't shoot the old guy. Let's move. Contact left.
Ra! Ja, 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 nie lubimy głupich wojen. A, dobra. Już się opanowuję. Idziemy dalej. O!
Negative.
Kurwa, widzieliście to?
Outside! Clear right. Clear left.
Across the courtyard. Reload. Go soft.
Wow.
That's Tariq. Fucker. Panther, Mother.
Go, Mother.
Coming to you.
No, ja też chcę, no, też wchodzę. Chcesz się pierdolnąć na przyczepce. I jedziemy!
Mother, this is Panther at the rally point. What's your status?
All's good. We have the P C with us.
Roger that. Is there anything you didn't shoot on your way out?
<laughs>
We have eyes on you.
We've got your six.
No, czyli teraz on da nam jakby takie kolejne zadanie. Kolejny tam dowódca musi przeanalizować.
Mahmoud! Mahmoud!
مننه وروره. ته ښه راغلی طارق. ته زما ژوند نجات ورکړه.
Co oni pierdzielą w tym swoim języku? Czemu nie ma napisów?
ما هیڅ فکر نه کوله چې تا بیا.
Enough of this shit. Just what the fuck was that back there?
This is the Taliban. They have spies everywhere. They took everything and left only hurt. Please, you must find them. Find them and kill them all.
Bullshit. Why should we trust him? For all we know, he set us up.
Why should we trust you?
Please. I have a daughter.
O, stara bajeczka, no kurde, wiem, powtarzam się, ale to jest stara bajeczka, mamciul.
I want her to be a person, to have a life.
Okay, okay, I understand.
Do you not understand?
Where are the enemy?
Shahikot.
Shahikot. What's that?
It's Pashto. It means Valley of the Kings. Shahikot.
Where is it?
There.
How many?
Many. five hundred fighters. Or more.
Eee, będzie dużo zabijania w następnym odcinku.
Yeah, I need a bigger boat.
No dobra, kończymy odcinek. Piszcie komentarze, subskrybujcie i trzymajcie się, cześć!